Anna Wojtysiak, witam Państwa. Dziś w studiu telewizji Orion pan Ryszard Strojec, prezes Centrum Inicjatyw Artystycznych Talent w Częstochowie. Dzień dobry.
Dzień dobry Pani, dzień dobry Państwu.
Ja może na początek zapytam, dlaczego takie stowarzyszenie powstało w naszym mieście? Rzeczywiście była taka potrzeba, nie było czegoś takiego do tej pory?
Tak, oczywiście do tej pory nie było takiego stowarzyszenia, takiego zjednoczenia ludzi młodych, którzy posiadają talent. Oni się gdzieś rozpierzchli po Częstochowie, występują oczywiście na różnych imprezach, ale chodziło mi o to, żeby ich po prostu w jakiś sposób wyeksponować, w sposób taki formalny, taki działający na zasadzie pomoc i finansowo częściowo, i merytoryczną pomoc. Czyli tak,
Mówi pan, że rozpierzchli się i, i nie ma ich w tej chwili w Częstochowie. Wiele osób wyjechało. Znaczy, że Częstochowa nie umie zatrzymać takich osób, artystów? Nie umie zatrzymać osób utalentowanych?
może nie, samo miasto nie, tak to rozumiem, może nie, tylko ludzie młodzi mają różne propozycje poprzez kontakty indywidualne, własne, prywatne i inne. Natomiast dla samego miasta jakoś tak trudno w swoim mieście ukochanym, powiedzmy, trudno się eksponować, ponieważ no, są różne problemy. Najczęściej pierwszym problemem jest to, że nie czują takiego mecenasa, jeśli chodzi o, o, o sprawę opieki.
Nie ma takiej właściwej opieki właśnie artystycznej?
Tak, tak, tak. No jest, szkoły artystyczne są, tylko sprawa no, indywidualnego podejścia, robienia koncertów profesjonalnie. No i sprawa kształcenia. Centrum, które, którym od dwóch lat w zasadzie jestem jak gdyby prezesem takim, od, ja mnie się marzyło od wielu, wielu lat, żeby coś takiego tworzyć, ponieważ jestem już ponad trzydzieści pięć lat pedagogiem, muzykiem i chodziło mi o to, żeby młodych nauczyć pewnego podejścia do swojego rzemiosła. Nie tylko nauczyć się grając, śpiewając, tańcząc, ale żeby odpowiednio ci młodzi mogli i umieli przede wszystkim wystąpić na estradzie. Umieli się sprzedać, bo muzyka, w ogóle gatunek sztuki stał się produktem. I
No właśnie, dzisiaj to jest cała taka machina, jednak trzeba się umieć też dostosować do tych niestety zasad panujących na tym rynku, który jest zresztą bardzo brutalny.
Oczywiście, oczywiście, dlatego, dlatego stowarzyszenie zawsze ma większe przebicie w kontaktach z profesjonalistami. Oczywiście ja organizuję spotkania z zawodowymi artystami, którzy mogliby się podzielić uwagami. Promujemy młodych na festiwalach różnych krajowych, zagranicznych oraz na koncertach. Koncerty to jest sprawa nie tylko promocji, ale badania pewnych emocji, bo wiadomo, że Będąc na scenie, trzeba pokazać w ciągu trzech, czterech minut, w zależności od trwania utworu, to, co człowiek, artysta młody ma do przekazania, a więc poprzez...
Ale sprawdzacie reakcję publiczności, jak się przyjmuje taka osoba też na scenie, jak się zachowuje?
Tak, oczywiście. Pierwszym promotorem, pierwszym takim członkiem komisji, że tak powiem, to jest publiczność, która jest w tej chwili no, umuzykalniona. Młodzi słuchają dużo nagrań prywatnie w domu, mają kontakty z telewizją satelitarną, wszelkimi stacjami i biorą przykład, prawda? I potem, kiedy widzą już młodego wykonawcę, oni starają się utożsamić go, starają się, ale kiedy dany solista nie jest naturalny, on jak gdyby stara się naśladować innych, więc publiczności się to w sumie nie podoba. Podoba się jakiś szlagier, jakiś hit, który, który się...
A Państwo uczycie na przykład takiego bycia scenicznego? No bo nie każdy się rodzi, trzeba przyznać, z takim darem, więc...
Tak, ja... Oczywi- oczywiście sprawa bycia na scenie to nie tylko wyjść zaśpiewać, ale tu główną, dużą rolę odgrywa interpretacja tekstu, czyli strony literackiej, muzycznej, czyli linii melodycznej oraz mimika, gest, prawda? No i ruch sceniczny. Ja tutaj nie mówię o choreografii, o jakimś rysunku tanecznym, bo to jest inna sprawa, sprawa reżyserii, sprawa jakiegoś, jakiejś większej formy typu musical. Natomiast preferujemy przeważnie muzykę pop, bo ona jest najmilej widziana i słuchana. Czujemy, co rynek może sobie zażyczyć. W związku z tym być na scenie to znaczy być sobą przede wszystkim, prawda? Czyli staramy się w jakiś sposób wydobyć pewien talent, bo każdy, który kto śpiewa, on to w sobie ma. Tylko trzeba umieć wydobyć, umieć zaobserwować, dobrać repertuar, to jest bardzo istotne, żeby ktoś, bo każdy młody ma no, ochotę śpiewać duże formy muzyczne, natomiast nie każdy się nadaje, więc automatycznie mamy fachowców, którzy w jakiś sposób pedagogiczny podchodzą do sprawy i tym młodym staramy się pewne rzeczy no, trochę narzucić, trochę zaznaczam, bo każdy chce być sobą, każdy ma jakieś ulubione szlagiery, natomiast nie ingerujemy za wiele, ponieważ no, to wypływa z duszy każdego indywidualnie.
No my cały czas mówimy tutaj o śpiewaniu, jednak o tych artystach śpiewających, ale przecież Państwo pomagacie nie tylko właśnie osobom muzykującym, ale również innym artystom, którzy mają jakiś talent w innych dziedzinach.
Tak, oczywiście. Tak, rozumiem. Panie redaktor, mnie się ciągle marzyło o, o czymś, słowo talent kojarzyłem z pojęciem takim szerokim.
gdzie chciałem i udało mi się skupić młodych artystów w zakresie muzyki, tańca, następnie malarstwa, rzeźby, czyli sztuki wizualnej. No i wreszcie trochę zaskakujące, co powiem, talent w zakresie kreowania mody, czyli projektowania również i przedstawienie tej mody, która została przez młodych zaprojektowana. I udało mi się nawiązać kontakt ze szkołą odzieżową w Częstochowie, która kształci młodych, jest to zakres szkoły średniej, kształci młodych, jest klasa projektantów mody i modelek, które prezentują te rzeczy. No, trzeba umieć chodzić przede wszystkim, no, trzeba posiadać aparycję, to jest warunek podstawowy. No bo wiadomo, że kobieta każda jest piękna, ale jak założy jeszcze jakąś rzecz, która w jakiś sposób ją bardziej podkreśli, to też będzie musiała pokazać siebie od strony tej wizualnej, czysto teatralnej. I, i, i jej twarz, jej włosy to jest za mało, ale żeby to, co posiada na sobie, mogła dobrze, prawidłowo wyeksponować.
Te wszystkie imprezy odbywają się w klubie Roxy, ja tylko dodam, bo, bo Państwo nawiązaliście taką współpracę z tym klubem, prawda?
Tak, nawiązaliśmy współpracę, rozumiem.
Takie porozumienie.
Ja ten klub <clears throat> znalazłem od dwóch lat, gdzie klimat tego klubu odpowiada nam w sensie prezentacji tej sztuki, którą staramy się w jakiś sposób integrować wśród młodych z różnych dziedzin, tak jak wspomniałem. Kierowałem się również pewną socjologią, polegającą na tym, że jest to w centrum. Jest jakiś dojazd, jest po prostu jak gdyby w kontakcie ten klub ze Śródmieściem. Nie ma łatwo trafić i wreszcie sam klimat, ładna sala, klimat, który utrzymujemy nadal z gospodarzami tego klubu, to jest istotne.
Łatwo trafić generalnie do tego miejsca.
No, chciałbym przy okazji podziękować serdecznie gospodarzom tego klubu, który nam umożliwił siedzibę i oczywiście istniejemy formalnie, nasze stowarzyszenie jest zarejestrowane pod adresem klubu Roxy Dąbrowskiego siedem, Częstochowa.
A publiczność rzeczywiście odwiedza właśnie klub, żeby zobaczyć wasze dokonania?
Tak, bo ta publiczność jest, nazwę trochę śmiesznie, zmodernizowana, to znaczy najpierw oni się kierują kuchnią, jest część gastronomiczna i, i ewentualnie podajemy tą część duchową, artystyczną, kiedy przychodzą, to, to zjeść, napić się, czy prze, bo w ogóle w porach jesienno-zimowych i letnich, czyli na początku wiosny, latem bywa różnie, to korzystają z tych prezentacji. Mamy, mamy Swoją stronę internetową, mamy afisze, którymi się posługujemy. Wykorzystujemy wszelki kontakt. No i wreszcie stała, stała jak gdyby taka gablota, tablica, do, y, która jest umieszczona przed wejściem do, do klubu. Y, Jest ładna tablica, która informuje, że jest Centrum Inicjatyw Artystycznych Talent i każdy ciekawy jest, co się odbywa, więc kelnerzy i gospodarze tego klubu informują, że w danym terminie o tej godzinie się coś odbywa.
Jest jakiś występ.
Czyli połączone jest dla ducha i dla ciała.
Ja wiem, że Państwo w tej chwili poszukujecie również konferencjerów.
Tak, ja jeszcze, jeszcze, jeszcze bardziej poszedłem do przodu
Więc można w tej chwili zaapelować, może ktoś taki akurat słucha nas.
i bardzo proszę ludzi młodych, którzy w jakiś sposób, to nie tylko, że się podoba komuś coś, prawda, ale posiada, on ma wewnętrzne potrzeby. On, ja w rozmowie takiej potocznej, takiej właśnie zupełnie prywatnej przy stole wyczuwam, że młodym się to podoba. Nawet niektórym osobom sam proponuję, ponieważ te osoby posiadają ładną barwę głosu. Barwa głosu właśnie wiąże się z tym, że można w sposób ładny, miły zaprezentować to, co jest w programie. Oczywiście istnieje jeszcze takie określenie konferencjer i prezenter. Są to dwie jak gdyby sprawy, które no inaczej brzmią wyrazowo, fonetycznie nawet, ale one są obok siebie, aczkolwiek różnica jest między prezenterem a konferencjerem. Ja bym tutaj nie chciał dokonać tłumaczenia tych dwóch wyrazów, bo to nie jest istotą naszej rozmowy, aczkolwiek zaznaczam, że jest coś takiego. No, dla przykładu powiem, nasz jeden znaleziony przeze mnie miły człowiek, absolwent naszej Politechniki, kiedy usłyszałem go na famie, bo tutaj się odbywała fama w miesiącu maju w Częstochowie, zauważyłem, że ktoś wyszedł i zupełnie nieśmiało zaczął rozmawiać. No, ale to się skończyło tym, że był na kilku spotkaniach w naszym stowarzyszeniu, otrzymał pewne dane i zakwalifikował się do finału takiego festiwalu, to się nazywa Konfestiwal, zbitka wyrazowa właśnie dla młodych prezenterów w Dąbrowie Górniczej. I teraz nasz właśnie reprezentant jedzie. Nie wiem, czy panie redaktor mogę ujawnić nazwisko, chociaż będzie się z tego powodu bardzo cieszył, ale mogę podać jako, jako fakt, że, że są ludzie. Są ludzie, tylko oni się jakoś boją, ewentualnie nie wiedzą, że coś takiego, z czegoś można skorzystać.
Ale nie należy, nie należy się bać, można się zgłaszać do Państwa. Wy również dyżurujecie w klubie
Tak, wtorki i czwartki mamy, o, z moim zastępcą mamy dyżur od godziny dziewiętnastej. No, do, tak, tak, każdego dnia.
i tam można się oczywiście zgłaszać. Ja dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję pani uprzejmie.
Moim i Państwa gościem był pan Ryszard Strojec.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.